Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kuba Świat Zwierząt. I tak, wiem, Tadzio Be ocenił moją animację, jeszcze nie wiem jak. I wiem, że popełniłem ten błąd. Ten błąd, którego powinienem nie popełniać, czyli zakrywam ręką aparat, a w zasadzie telefon, bo jeszcze nie znałem tej sztuczki, że obok tego przycisku, gdzie można zakończyć nagrywanie, jest jeszcze zastopuj nagrywanie i to jest jakby taki przeskok na kolejną scenę. Dowiedziałem się od tego od mojego taty i to było naprawdę bardzo pomocne. Ogólnie to będzie seria, nie? Niedługo zrobię ten trailer sezonu drugiego, ponieważ sezon pierwszy na razie mogę zakończyć. Później zrobię sezon drugi, ale to zrobię inny trailer, nie? Więc no, naprawdę. Nie pytajcie się, czemu właśnie zakrywałem aparat ręką, no a konkretnie dlatego, że nie wiedziałem, jak te cięcia robić, a na telefonie to się pewnie tego nie da, tych cięć robić, ale potem jak odkryłem tą sztuczkę robienia cięć, no to już wiem, jak to robić, więc zobaczmy, jak ocenił moją animację.
Chodźcie z tej strony. Ciebie.
Tu przewinę.
Tu gdzieś, że jest jakaś ucieczka.
Tak, w tym momencie to uciekałem. Nie chciałem robić cięć, bo jednak jak trzymam TIE Fightera z ręką, to nieco niefajnie wygląda, więc w drugim sezonie, jak będą latały różne myśliwce, to po prostu czasem tam będę różne właśnie cięcia robić, nie? Żeby to jakoś lepiej wyglądało.
Aha, bo ten Kylo Ren chyba ucieka. O, okej. I ten teraz robiłem dobrze. Miałeś dobrze taką scenę, że po prostu nim lecisz.
Tak, dobrze.
Sobie zmienię za Rangera.
Ogólnie naprawdę sorry za to, że zakrywałem ręką, ale naprawdę tych cięć ja jeszcze nie znałem, więc dopiero wczoraj się o tym dowiedziałem i nagrałem właśnie, nie jakby to były bardziej takie testowe filmy, nie? Ale to nadal miałem w planie, więc niedługo pojawi się na moim kanale trailer sezonu drugiego.
Więc no. Jakby też nie pytajcie się, czemu to nie jest po kolei, ponieważ wrzucałem jak leci, nie, bo chciałem to szybko dać. Dobra, nieważne. Wróćmy do tego, jak ocenił.
Po prostu nim lecisz, a nie proszę, żebyś zakrył aparat i powiedział, że kilka minut później. Coś takiego prosto, ale fajnie, props. Dalej.
Dobra. Dobra, przeskoczmy do kolejnej ceny.
Miałeś serię Przygód mojego mnie, to jak jakiś nagrasz nowy odcinek, no to jak coś mógłbym go zrecenzować. Może już nie nagrasz tej serii.
Nie no, spoko, Tadzio Be, ja nagrywam.
Ten, mam nową Water Challenge, więc coś to możesz nagrać. To nie musi być taka wysokość, jak ja miałem. Masz po prostu taki, jaki zrobił to Anamek.
Ogólnie, dał mi wyzwanie ten Water Challenge, którego teraz wykonamy. Gdzie to Minecraft? Dobra. Ja mam wersję 1.16.3 albo 4, nie wiem, bo ja dawno nie grałem. Mi update się automatycznie robi. Więc zrobimy tego Water Challenge. I Tadzio mi mówił, że co jest? Kontynuuj bez logowania, dobra. Nieważne. A chwila. Tak, już jest 1.16.4, dobra. Kurczę. To może nie dzisiaj, ale może niedługo. Tak, niedługo na pewno się zrobi. To będę musiał to ogarnąć. Więc niedługo trailer drugiego sezonu z Kosmicznych Przygód, więc ja się z wami żegnam. Pa!